Ja uważam, że tu panuje pewien fałsz przy tym stole, który wszyscy akceptujemy, to znaczy, że w Polsce trwa jakaś reforma wymiaru sprawiedliwości. Ta cała kłótnia w oczach widzów i Polaków uwiarygadnia te błędne przekonanie, że w Polsce trwa reforma wymiaru sprawiedliwości. Fakty są takie, że sądów na dole, gdzie ma zwykły polski przedsiębiorca czy zwykły polski obywatel, nikt nawet jeszcze palcem nie tknął. Rzeczy, które my postulujemy jako Konfederacja, to jest zwrócenie uwagi na to, jakie są reguły pracy sądów i zwykłych sędziów i warunki pracy i z czego wynikają te gigantyczne opóźnienia, o których mówił Paweł Kukiz. One wynikają z tego, że sądy są źle zarządzane. Na przykład czasami sędziowie nie mają możliwości wyznaczać kolejnych rozpraw, bo nie mają sal. I wynajęcie dodatkowych sal, żeby sąd miał gdzie obradować, albo udzielenie przez jednostkę samorządu terytorialnego sal, sali obrad Rady Miejskiej rozwiązywałoby problem w niektórych sądach powiatowych. Dalej, absurdalnie wolne tempo obiegu papierowych pism. Sądy wewnętrzne są już częściowo zinformatyzowane, natomiast ciągle nie ma wprowadzonych reguł elektronicznego obiegu pism między stronami, co postulujemy, kiedy obie strony się na to zgodzą. Następna sprawa, parametryzacja y, tych działań sędziów, żeby móc to porównywać, wprowadzenie jakichś elementów transparentności. Pan redaktor mi pokazuje, żebym kończył, ale kłóciliśmy się tu, czy są skorumpowani sędziowie, czy nie, przez piętnaście minut, kiedy wszyscy wiemy, że tacy są i że nic z tego nie wynika dla reformy wymiaru sprawiedliwości, bo nie, nie jest problem w tym, że na czele sądów stoją skorumpowani sędziowie. Problem jest w tym, że to jest wielki, niesterowny, biurokratyczny aparat nienastawiony na interes obywatela. A pan redaktor każe mi kończyć, kiedy zaczyna mówić o merytorycznych rzeczach.
Euro, bo muszę też,
I zaraz wrócimy do kłótni PiSu z Platformą, nic z tego nie będzie dalej wynikać.
muszę też od,
Konfederacja Wolność i Niepodległość.